Cześć, z tej strony Basu. Witam na moim kanale. Dzisiaj jedenasty odcinek wielkanocny, w którym zaprezentuję zmagania w najlepszym wydarzeniu w grze, czyli Modlitwie Esmeraldy. Odbiorę nagrody z eventu Droga ku Wolności i wykuję legendarną zbroję dla kawalerii. Na sam początek przejdźmy do koła Esmeraldy. Przygotowałem już siedemdziesiąt jeden monet i trzydzieści możliwych do zakupu, by zdobyć wszystkie możliwe nagrody. Gdy uda nam się wylosować te trzy specjalne nagrody, wtedy otrzymamy całą zawartość koła. Niektórzy, by odblokować wszystko, potrzebują kilkunastu monet. Zobaczymy, ile dzisiaj ja będę ich potrzebował. Musiałem dokupić dwadzieścia siedem monet, więc łącznie zużyłem ich dziewięćdziesiąt osiem. Na pewno nie jest to mój najlepszy rezultat, ale zawsze mogło być gorzej. Można teraz odebrać gwarantowane nagrody, troszkę graficznej personalizacji, złote głowy i to, co najważniejsze, aż szesnaście legendarnych materiałów. Jeśli modlitwa Esmeraldy za nami, teraz czas na odbiór nagród z eventu Droga ku Wolności. Postanowiłem wybrać i zbierać rzeźby Filipa drugiego, by w swoim czasie nabył biegłość w umiejętnościach. Kilka przyspieszeń, zasobów, kryształowych kluczy, skrzyni z inskrypcjami, ale najważniejsze oczywiście są rzeźby Filipa drugiego.
Ok, więc nadeszła pora na kuźnię i próbę wykucia już udoskonalonej wersji zbroi dla kawalerii. Do jej stworzenia będę potrzebował czterdziestu legendarnych skór, dziesięciu rud żelaza i dziesięciu hebanów, a ponadto dwadzieścia milionów złota. Jak zawsze jedenaście procent szans na wielki sukces. Ostatnie dwie na trzy próby wykucia ekwipunku skończyły się fenomenalnie dla mnie, czyli teraz szczęście mi dopisze. Przekonajmy się. Klikam tak. Aj, <laughs> tym razem się nie udało, ale i tak jest pięćdziesiąt procent przy ostatnich czterech próbach. Nowa zbroja może trafić do Newskiego, czyli nowego właściciela. Jego ekwipunek nie wygląda już najgorzej, a właściwie jest już prawie skończony. Brakuje mu tylko rękawic i butów, które wykuje w najbliższej przyszłości. Co do akcesorii, będzie musiał troszkę dłużej poczekać. Zakładam zbroję. I to by było na tyle dzisiaj. Dziękuję Ci, że poświęciłeś swój czas na obejrzenie tego odcinka. W najbliższym czasie mam zamiar dodawać następne filmy w podobnej lub rozwiniętej formie. A jeśli oglądasz to przed lub w trakcie świąt wielkanocnych, to życzę Ci wszystkiego co najlepsze. Pozdrawiam.